Siemaneczko wszystkim, z tej strony xStivek i witam was w pierwszym normalnym odcinku z GTA 5 Online na moim kanale. I robimy sobie dzisiaj jakiś napad. Dołączyłem do kogoś, nie jest to mój napad. Jest godzina 10:30, jestem sam. No bo nikogo nie ma o tej godzinie, z kim mógłbym zrobić napad. Ale dobra, posłuchajmy już sobie, co mówi do nas ten pan.
I want you to approach this next little task. We are going to borrow something off the Navy, an EMP. They're not going to mind. The thing is kept on a plane. The plane is kept on a boat. The boat is kept in the ocean. Very simple. We're borrowing something off the government, the library. You are going to fly the plane here. You're going to unload the EMP, sell the plane as part of the rest of the operation at the late fee. After that, you need to deliver the EMP here. We're going to borrow a helicopter from here, and we should be good to go. All right? Great. Do it. Call me.
Okej, chyba to będzie przygotowanie do napadu, a nie napad, ale także fajnie. Zawsze trochę pieniędzy wpadnie. Ładunek IM. No to może być ciekawe. Dobra. Jaki by tu sobie wziąć strój? Taki normalny. Okej, bierzemy gotowość. Zobaczmy jeszcze, jak bez maski wyglądamy. Ło, pięknie, fajne słuchawki. Fajnie, że nie mam tych słuchawek, jak mam maskę, ale to najmniejszy szczegół. Okej, więc wchodzimy do jakiegoś autka. Najlepiej jakby było jakieś czteroosobowe. Tutaj mamy jakieś, więc możemy sobie je wziąć. Znaczy się wsiąść do niego. I musimy pojechać do pontonu. Gdzie jest ponton? Zaraz zobaczę. Tu. Nawet mu oznaczę na mapie. Jeśli mogę. Czemu nie mogę? O, dobra. Okej, powoli dojeżdżamy do tego pontonu. Jeden ziomek został gdzieś w tyle. My tutaj jedziemy trójką. Jeden swoim samochodem, my w dwójkę. Też jakiegoś ziomka opancerzonym. O, chyba źle pojechałeś. Trzeba zobaczyć, jak ten ponton wygląda, bo nawet nie wiem, o co w tym chodzi, bo coś tam jest związanego z samolotem. No a my mamy zgarnąć ponton, chyba. A, czy jest to coś takiego? No fajnie. Cel na widok, czyli to jest, okej. No spoko. To może być fajne, będziemy w kilku na jednym pontonie takim małym. Trzeba to jakoś szybko przepłynąć. Wjeżdżamy, da się tu wsiąść? Nie, ja nie chcę prowadzić. Albo szczerze, jeśli muszę, to i poprowadzę. To chyba nie będzie najłatwiejsze zadanie, patrząc na ten statek.
Ziomki w ogóle coś gadają, ja nie wiem, co oni tam mówią. Wybijamy się tutaj na 50 metrów. Fale niczym na Bałtyku. Okej, powoli już tutaj dopływamy do tego statku. Chyba będziemy musieli zgarnąć jakiś myśliwiec. Czy jakkolwiek to się nazywa, nie znam się na statkach. Tutaj już w ogóle nie ma fal, ale fajnie. Tak płasko możemy sobie płynąć. O Jezu, już słyszę samoloty. No nie będzie fajnie. Musimy sobie chyba płynąć od tyłu. I tam właśnie płynąć i będziemy od środka wchodzić. Tak samo było w GTA San Andreas, ale to było wtedy w San Fierro i z tego co pamiętam nie było z tym żadnej misji. O, i mamy, i mamy, i mamy oczywiście hydrę. Dobra, musimy sobie tutaj wpłynąć. Zakładamy maski. I na cichacza lecimy. Chyba na cichacza. No chyba, że komuś odbije i będzie leciał jak głupi pies. Weźmy sobie taki właśnie karabinek. Po cichutku wchodzimy po schodach. Czy jest tu kto? Czy jest tu kto? Dobra, lecimy. Żadne po cichutku. Dwóch zabitych, pięknie już. Ale musimy się tutaj ustawić. Już alarm się włączył, zaraz pewnie zlecą się helikoptery. O nie, strzelają z RPG-ów. Nasz kumpel sedał. On tam strzelił, ale tam jest właśnie ta hydra chyba, którą musimy zabrać. Wejść na pas startowy, no ale my tutaj tak nie wejdziemy. Trzeba jakoś powoli się przedostać, zabijając po kolei <clears throat> wszystkich strażników. Nie tak ofensywnie, ziomek. Co ty chcesz zginąć? Dobra, przeładujemy sobie. Tam widzę, mamy kogoś, kto chce zginąć. Nie schodzi się po drabince, gdy się jest w walce, kolego. Dobra, przejdźmy tutaj. Na razie nam wykrywa tylko dwóch na radarze. Dobra, jakoś sobie tutaj przejdę bardziej do przodu. Czy on mnie naprawdę nie widzi? Dobra, i tam jeszcze ktoś powinien być. GTA to jest taka gra, w której się trzeba trochę bardziej skupić, więc będę trochę mniej mówił, a bardziej się skupiał na grze. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkodzi i będziecie się razem ze mną inspirować magią właśnie tej gierki. Dobra, musimy tędy wejść, tam jest ktoś. O Jezu, myślałem, że naszego strzela. A co to, jakiś gaz się włączył? No nie mogę serio trafić. Dobra, trafiłem.
Co to za gaz jest włączony? Ukradnij hydrę. Wchodzimy na górę. Ziomek, nie umrzyj. Dobra. Zdech, ale ja mam bardzo mało HP, muszę szybko coś zjeść, ekwipunek. Przekąski, mam tylko 3 wody. Pij to, pij to, pij to. I tak mi to nie za wiele da. Jeszcze jedna. Pij to, pij to, pij to! Dobra. Będzie trzeba się jeszcze potem wybrać do sklepu. Zginę. Zginę, nie wiem skąd strzelają. Kto chce prowadzić, bo ja na pewno nie prowadzę, chłopaki. Dobra, podjął się wyzwania ZHMC Load. Zdejmij odrzutowce, lecimy, nigdy nie latałem tym. Oby się latało tak jak w jakichś gierkach typu właśnie poprzedniej wersji GTA. To może coś ogarnę. Wiem, że 5 się podnosi samolot. No dobra, możemy sobie normalnie lewym 5 się podnosi, dobrze, dobrze myślę. Dobra, tu się podnosi, tak się na bok bierze. Uczymy się latać samolotem. A no tak, można przecież myszką. Nie, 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 nie. A czym tu się strzela? Aha, prawym się strzela, dobra. W końcu kiedyś się trzeba nauczyć tego. A dobra, lewym się da tak sterować jakby kompletnie. Tylko czy tutaj... No tak, jeszcze radio sobie włączę, no. Nie mogę normalnie wykierować, ale sobie włączę radio. Chwila, trzeba <laughs> wykierować. Jakie to śmieszne. Dobra. Włączymy sobie rakiety. Ale nie wiem, czym się chowa podwozie. Lewy shift. Prawy shift. Co ja zrobiłem? Czemu ja nie latam? Dobra. Tigran umiera. Dobra, musimy sobie znaleźć... Okej, rakietki jakieś lepsze. A czemu on mi się tak przychyla? No ja chcę normalnie, prosto kamerę. Dobra. Chwila, może jakimś minusem, czymś się chowa to. O, są tam. Lecimy po nich. Nie, naprawdę radio mi się jeszcze włączyło.
Dobra, są ziomki. No i jakby go tu namierzyć, jak to się robi? Ja chyba jestem trochę za wysoko. Oni latają wszyscy trochę niżej. Nie strzelają. Chyba. Dobra, unik, pierwszy unik, pięknie jest. To jest nasz, dobra. Już jest zdjęty chyba, bo nie ma go na radarze. I został jeszcze jeden, no oczywiście ja odgrałem największą rolę w tym wszystkim. Chciałbym jeszcze kogoś zabić. A dobra, spacją się. Jeszcze raz strzelać, dobra, nakręcamy, żeby nie było. Jezus, jak tu się lata, nie, ja nie chcę do wody. To się wydaje, że jesteśmy tak nisko, a tak serio jesteśmy mega wysoko, chociaż nie aż tak. Dobra, eksportuj hydrę do punktu odbioru. <laughs> Chociaż punkt, znaczy latanie do celu może nie będzie takie trudne. Chociaż no nie wiem czemu, ale się obracam jak nie wiem co. Dobra, już chyba dolatuje ta hydra do punktu odbioru. My się tutaj męczymy na końcu, bo nie wiem, jak wyłączyć, znaczy jak schować podwozie. Czymś pewnie. Ale ja oczywiście nie wiem. Muszę sobie jeszcze trochę polatać, żeby ogarnąć, jak to się robi. Przelecimy nad bazą wojskową, zobaczymy, co nam zrobią. Dobra, on już chyba ląduje. Zobaczmy. Chyba wylądował. Tak, wylądował. Jestem lotnikiem dosłownie. Od dzisiaj ma nowe znaczenie. Skończyliśmy właśnie. Zaraz skończymy pierwszy odcinek z GTA. Przyszedł tutaj ten taki śmieszny ziomek.
Okej, właśnie skończyliśmy. Jest, mam srebro. Nie mam najgorszego. Nie mam najgorszego stopnia, mam srebro, więc jest całkiem dobrze. Jestem trzeci z czterech. I zobaczmy, czy to jest koniec, czy jeszcze będę musiał coś robić. Okej, skończyliśmy właśnie pierwsze przygotowanie do napadu. Odblokowanie pojazdu Hydra. No to fajnie, będziemy mogli sobie kiedyś kupić. W tym momencie ja sobie wsiądę na mój motorek i się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie. Możemy sobie zrobić na przykład w następnym odcinku taki coś, że będziemy jeździć po górach jakoś śmiesznie. Takie funny moment hi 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 hi. Właśnie po tamtej górze możemy robić jakieś jazdy. Nie tylko jazdy motorem, tylko takie jazdy, że będzie śmiesznie. Więc no co, jak już mówiłem, lajkujcie, subskrybujcie, piszcie swoje propozycje do następnego filmiku w komentarzach. Do zobaczenia i cześć!